Elo, cześć, witajcie, moi drodzy, ja jestem Jeremi, a w tym odcinku, słuchajcie, dokonamy czegoś naprawdę niesamowitego, słuchajcie, o ile oczywiście to się uda. W każdym razie, słuchajcie, dzisiaj postanowiłem, że wymienimy się, słuchajcie, za Huge Santa Paws, słuchajcie, i go wreszcie, słuchajcie, zdobędziemy na zawsze. W każdym razie, moi drodzy, będzie to bardzo mocny odcinek, bo mam nadzieję, słuchajcie, że nie spotkam żadnych skamerów, bo to byłoby w sumie niefajne, ale pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić teraz łapę w górę, suba z dzwonkiem i napisać w komentarzu wasz nick z Robloxa, ponieważ, słuchajcie, mamy konkurs na nowe, fajne pety, na przykład, moi drodzy, za takie dwa North Pole, moi drodzy, bardzo fajne, 28 bilionów, więc naprawdę fajna sprawa i pamiętajcie też, moi drodzy, żeby koniecznie wbić na Discorda i Instagrama, link w opisie. W każdym razie, moi drodzy, naprawdę dzisiejszy odcinek będzie naprawdę odjazdowy, więc oglądacie go koniecznie, słuchajcie, do końca, bo nie wiem naprawdę, co się tutaj wydarzy, ale mam nadzieję, słuchajcie, że zdobędziemy Huge Santa Pawsa, słuchajcie, w każdym razie, dobra, przystępujemy, a na początku, słuchajcie, wróżba odcinka, no tak, słuchajcie, wróżba odcinka, więc idziemy, słuchajcie, sobie tutaj, no i, moi drodzy, wróżba odcinka, lecimy, moi drodzy, zobaczymy w ogóle, obstawiajcie, czy mi się uda, słuchajcie, go zdobyć, czy nie, bo jestem naprawdę mega ciekaw, czy w ogóle ktoś go ma tutaj, moi drodzy, za bardzo nie wiem, ale jak nie będzie miał, to, słuchajcie, pójdziemy na trading plażę, tam na pewno, słuchajcie, ktoś go ma, o nie, słuchajcie, to jest pech, to jest, słuchajcie, pechowy odcinek, będzie coś czuję, naprawdę, ta wróżba nie była zbyt dobra, ale dobra, słuchajcie, jesteśmy na Christmas strefie, więc czas, słuchajcie, napisać wiadomość do graczy, czy ktoś ma w ogóle, albo napisałem coś takiego, słuchajcie, napisałem, słuchajcie, trade for huge Santa Paws, please. Napisałem jeszcze please trade, a dajcie, słuchajcie, jeśli ktoś ma, poczekamy sobie teraz troszeczkę, słuchajcie, w każdym razie jestem naprawdę mega ciekaw, czy ktoś tutaj, słuchajcie, bo jest trochę graczy, zobaczcie, czy ktoś tutaj, słuchajcie, będzie miał, o, mamy trade'a, mamy trade'a, <laughs> zobaczcie, może to jest to, mamy trade'a, ej, ej, ktoś tam tutaj, wow, ale ktoś pety ma fajny w sumie, ale słuchajcie, nie, bo, a, że, okej, że ktoś pomyślał, że ja mam, nie, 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 jakby ja chcę się wytradować. Napisałem, słuchajcie, please trade for huge Santa Paws, I want to have, słuchajcie, albo ten gość chyba myśli, że ja go mam, ja go nie mam, nie mam, ja nie mam, ale chcę mieć, ja go nie mam, nie, nie, Szczerbatek myśli chyba, że ja go mam, naprawdę. I to jest jakiś w ogóle gościu za mną chodzi, zobaczmy, może on ma, słuchajcie, Szczerbatek nie ma, w każdym razie, Jeremi, to ty czekałem na ciebie 20 lat, aby obdarować cię tym prezentem, a te, Aternos Enjoyer, co to jest za typek, czemu on ma skin nooba? Ej, co to jest w ogóle za typek, jakim prezentem mnie obdarować, o czym ty mówisz? Aha, słuchajcie, czekał 20 lat, żeby mnie obdarować prezentem, słuchajcie, to już wolałem gościa, który chyba myślał, że ja mam tego. Wiem, że dzisiaj masz urodziny, Jeremiaszu, ej, ej, bez jaja, ja faktycznie dzisiaj mam urodziny, w sumie mówiłem to na odcinku, więc w sumie to nie jest w sumie takie głupie, ale moi drodzy, faktycznie mam dzisiaj urodziny w ogóle, ej, no to w sumie, no faktycznie, no mam dzisiaj urodziny, więc miło, że w ogóle on pamięta, ale co to za prezent, naprawdę miło z jego strony, że coś chce mi dać, ale co to jest, słuchajcie, za prezent, ja naprawdę chcę wymienić, twój prezent będzie zasłużony, aha, no dziękuję, ale w ogóle on ma naprawdę niezłe pety, ej, on ma naprawdę mocne pety, ale w ogóle czemu on ma skin nooba, ej, to jest z jego skinem jest, słuchajcie, nie tak, ja się go boję, ja się naprawdę boję ludzi, którzy mają skin takiego niewinnego nooba, bo on czasami nie jest niewinny. Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem, panie Jeremiaszu, aha, jest dla niego rozkazem, słuchajcie, troszkę dziwne się to robi, ale ja się tylko wytradować za huge Santa Pawsa, by ktoś się wytradował, ale nie jakieś życzenia, no to dobra, no to... Ej, dobra, mamy, słuchajcie, jakiegoś trade'a w ogóle z jakimś typem, może on ma, słuchajcie, huge Santa Pawsa, zaraz zobaczymy, słuchajcie, może ten gościu ma w ogóle, zobaczymy, zaraz jest Ma. Słuchajcie, nic nie daje, aha, daje 10 milionów gemów i co, ja w sumie no nie wiem, co mogę dać, słuchajcie, więc deklinuję. W każdym razie, no dobra, ja chcę w takim razie, ja bym chciał Huge Santa Paws, no to zobaczymy w takim razie, co ten typek napisze, moi drodzy, ja bym chciał Huge Santa Paws, no to słuchajcie, jak jego życzenie jest do niego, jak moje życzenie jest rozkazem, to zobaczymy, słuchajcie, bo no nie, fajnie by było, gdyby on go miał. Otworzyć? Ej, co on pisze w ogóle? Co on pisze, co otworzyć? Czekaj, czekaj, panie Jeremiaszu, otwieram jajko za 1200 bobux, ej, zaraz, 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 z tego co ja się orientuję, to tego jajka już nie ma, więc jakim cudem on je otwiera, bo tego jajka już w ogóle, słuchajcie, w ogóle naprawdę nie ma, no zobaczcie, po prostu tego jajka już nie ma, no to co on chce zrobić takiego? Ej, zaraz, zaraz, słuchajcie, czyli on chce otworzyć to jajko i właśnie Szczerbatek napisał, że już go nie ma, bo już nie ma, no to on ma rację, no faktycznie, faktycznie, no to jakim cudem ono jest? Mam je zapisane w plecaku? Ej, co on gada? Jakim cudem on ma je zapisane w plecaku? Ej, zaraz, zaraz, coś mi tutaj nie gra naprawdę. No dobra, no to co z tym Huge Santa, co z tym Huge Santa Pawsem? Ej, co on napisał? Czekaj, ja mam w banku. Ej, co on ma w banku? On ma Huge Santa Pawsa w banku? Nie, słuchajcie, to mi się naprawdę coś nie podoba. Co ten typek ode mnie chce naprawdę? Co on chce, że tak powiem, słuchajcie? Czekaj, no dobra, ja czekam w ogóle, czemu on tańczy w tym banku? Nie, co się dzieje na tym serwerze? Ja chcę się tylko wymienić naprawdę, ja nie chcę tutaj żadnych dzikich tańców ani niczego. Co ten typek ode mnie chce? To jest w ogóle jakiś inny gościu, no dobra, no to ale czy ten gościu może mi dać tego, nie wiem, co on chce w ogóle zrobić? Słuchajcie, ten noob naprawdę coś zbyt długo siedzi w miejscu i czeka, jakby on faktycznie te jajka otwierał, ale to jest w sumie niemożliwe, żeby on te jajka otwierał, no bo już tych jajek jakby no nie ma po prostu. Ej, co on napisał? Daj mi najpierw 100 milionów gemów, bo twoje urodziny już minęły, bo już po północy. Ej, nie jest po północy, bo jest 23:45, on kłamie. Ej, no dobra, ale co, ale co wtedy, co wtedy? Co wtedy? Co on da mi go wtedy, czy co? Dobra, słuchajcie, no ja mu dam trade'a, ale zobaczymy, czy on go faktycznie ma. Słuchajcie, dałem mu trade'a i ja dam ci wtedy dużego Mikołaja lapy. Co? To dobra, słuchajcie, ale no to zobaczymy zaraz, czy on go faktycznie ma, no bo to jest inna sprawa, jak on go ma. Dobra, słuchajcie, mam od tego gościa trade requesta. No dobra, słuchajcie, i co teraz? No ja mam mu dać gdzieś 100, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy gemów. Co teraz? On mi ma go dać, no to ja czekam w takim razie, aż on mi go da, no to daj. Daj. Dałem mu to 100 milionów gemów, znaczy daję mu dalej, to niech on da go w trade'zie. I co to jest? Happy Computer? Nie, nie chcę Happy Computer. Ej, on daje M2 Prototype, ale no dobra, a gdzie jest ten Mikołaj, ten duży ten? Ej, słuchajcie, gościu dał mi Festive Doga, który się nazywa Santa Paws. Ej, co on sobie żarty robi jakieś? Ej, co jest? On chce mnie oskamować, że to jest niby... Ej, to nie jest Huge Santa Paws. Napisałem mu, słuchajcie, to nie Huge Santa Paws. Ready, on pisze, żeby ready. Widzisz, mój Santa Paws dał nam prezenty. No co on pisze? On mi próbuje oskamować na to. Zaakceptuj, bo on mają zbugowany trade i zaraz tylko podczas trade tak wygląda. Aha, czyli on mi próbuje przekonać, że to jest Huge Fest, że to jest, słuchajcie, zaraz, że co? Że to jest Huge Santa Paws, tylko on zmieni postać podczas trade'u. O nie, słuchajcie, to jest jakiś scammer, naprawdę, to jest klasyczny scammer, ale na mojej urodziny, słuchajcie, takie rzeczy robić naprawdę nieładnie. Ty skamerze! To ty jesteś skamerem, a on nie wyzywa skamerze, głupi, ta ja głupi skamer, słuchajcie, nie, o nie, słuchajcie, ja się tak nie dam naprawdę, zobaczcie, to jest typowy scammer po prostu, próbował mi w borowiczku, Czemu mnie wyzywa od borowiczków? Typek mi próbował mówić, że to jest, słuchajcie, Huge Santa Pausa, to w ogóle nie był. Borowiczku, tak, słuchajcie, ja już to widzę naprawdę, naprawdę, słuchajcie, to jest klasyczny scammer po prostu. Nie, ja idę, słuchajcie, dalej, ja już nie wytrzymam dłużej, idę na shopa, słuchajcie, i dalej będziemy prosić graczy. Słuchajcie, naprawdę już nie mam siły, piszemy, słuchajcie, dalej, czy ktoś się wymieni naprawdę, bo szukam sensownych ofert, a nie jakichś skamerów naprawdę. Ej, słuchajcie, dobra, napisałem w takim razie, ej, please, dajcie, czekajcie, dajcie trade Huge Santa Paws, jeśli macie, słuchajcie, ale w każdym razie jakaś gościa próbowała mi dać trade'a, więc ja jej dam. I słuchajcie, jakaś gościa chciała mi dać trade'a, więc zaraz zobaczymy, słuchajcie, co ona ma. Ma ona Dominus Alien. Ej, ona daje go za darmo? Ej, jak to za darmo tak? Ej, naprawdę za darmo daje? No to ja dziękuję bardzo, ej, to jest niezły pet naprawdę, bo to jest w sumie jeden z chyba z rzadszych petów. Ale no ja w sumie nie jest rzadki, ale moi drodzy, dziękuję bardzo, z jej strony bardzo miło, słuchajcie, że daje, dziękuję bardzo. Napisałem w takim razie dzięki wielkie, no bo miło z jej strony, że naprawdę go dało, słuchajcie, nie, ja chyba tutaj, ej, Kamix dał mi send request, aha, słuchajcie, jedę na Christmas event, naprawdę, powinniśmy chyba, słuchajcie, zmienić serwer, więc słuchajcie, zmienimy chyba serwer. O dobra, mamy trade, słuchajcie, do jakiegoś Kamiksa w ogóle, zaraz zobaczymy, już chyba kojarzę, słuchajcie, skądś to, o w ogóle tu jakiś gościu z skinem Fireouta, zobaczcie, no to jest, ej, ja nie wiem, co to jest za bardzo gościu, ale zobaczcie, ile gościu daje, ej, ile rzeczy ma tutaj, ej, co jest, wow, ale niezłe rzeczy, słuchajcie, w sumie jest jakieś super dobre, ale naprawdę sporo gościu ma rzeczy, ale co on pisze? Chcesz? Aha, on mnie pyta po prostu, czy chcesz, no, to, ale a co napiszę? To jestem, słuchajcie, po Huge Santa Pausa, a nie po to, słuchajcie, to ale jak zapytał mnie, czy chce, to, ej, dobra, napisał to, aha, gościu napisał to, spoko, ale no to co on ode mnie chce, słuchajcie, dał pety, całkiem dobre w tradzie i pisze teraz, czy je chce. No to ja mam napisać, to napisałem w takim razie, że ja chcę, no bo co mam napisać, że nie chcę? Ej, mam w ogóle peta for Jeremi tutaj, nawet dwa pety for Jeremi, nawet nie zauważyłem. Tym da się sfuzować na Huge Santa Pausa? Ej, co? Jak to tym da się sfuzować na Huge Santa Pausa? Ej, bez jajc, serio? Czy to jest jakiś pet mnie, słuchajcie, wkręca? Chyba mnie wkręca, ale nie wiem, słuchajcie, jak to, serio? Serio? Ale jak to, słuchajcie, tymi dziwnymi petami da się sfuzować na Huge Santa Pausa? Przecież serio, serio! Ej, troszkę mi coś, słuchajcie, się nie podoba. Gościu pisze, że... Ej, to jest ten gościu w ogóle. Ej, co ja mam zrobić? No dobra, ale co chcę? Napisałem, no i co mam zrobić? No bo co on ode mnie chce? Słuchajcie, ja to skanceruję, bo nie wiem, co ten gościu chce ze mną zrobić. No to co ja mam w takim razie zrobić? No co on ode mnie chce w ogóle, naprawdę? I to jest drugi typek, zobaczcie, to Krzysiu Rozrabiaka 321. Co to jest za typek w ogóle? Ej, czemu to jest Krzysiu Rozrabiaka 321? Musisz mi dać swojego najlepszego peta. Co zaraz, ale co to, co i co ja mam mu dać? Albo, ej, co albo? Mam mu dać swojego najlepszego peta za coś, co niby ma dać w Fuse z Huge Santa Pausa, słuchajcie? I co, słuchajcie, albo, bo gościu pisze, że albo, no dobra. Musisz, co? Musisz mi dać najlepszego peta i dla mojego kolegi Krzysia też najlepszego. Ej, to dlatego Krzysiu, ej, tu jest Krzysiu, zobaczcie. Ej, czyli co dla niego mam dać najlepszego peta i mam dać temu gościowi też najlepszego peta, słuchajcie, co jest w ogóle? Ja w ogóle skądś go kojarzę, ale zaraz, czy ja mam, zaraz, coś czuję, słuchajcie, że mnie wkręcają znowu. Czyli mam na początku im dać swoje najlepsze pety za jakąś dziwną mieszankę petów, która mi niby da, słuchajcie, Huge Santa Pausa. No moi drodzy, coś mi to śmierdzi. To ja napiszę, słuchajcie, inaczej. Napisałem tak, to zrób fuse na tego Huge Santa Pausa i wtedy ci dam, no bo to jest za duże ryzyko, jak mam teraz. Ej, co on pisze? Patrz mi w oczy. Ej, czemu mam mu patrzę mu w oczy? No patrzę mu w oczy i co teraz, słuchajcie? Troszkę mi to niepokoi, ale wyglądam na skamera. Ej, co jest? Ja się boję troszeczkę. No, co, no, załóżmy, że napiszę, no nie, no Napiszę mu, że nie, ale ta jego mieszanka petów coś jest podejrzana. No właśnie, no ale co, zaraz, zaraz, nie. To napisałem w takim razie, no to zrób tego Huge Santa Pawsa, bo ja nie mam zamiaru mu dawać nagle tak jakoś tak, słuchajcie, w ciemno moich najlepszych petów. Nie chcę marnować swoich petów na Fuse. Krzysiu, mam Huge Santa Pawsa. Ej, czy on ma tego Huge Santa Pawsa? A to, no dobra, to pokaż. A, że Krzysiu ma Huge Santa Pawsa, zaraz, no to niech Krzysiu pokaże, jak on go niby ma, to niech pokaże, a nie stoi na lodzie jak i udaje nie wiem kogo, słuchajcie, ma w sobie strój Fireouta, słuchajcie, więc udaje Fireouta pewnie. Ale no czemu ten gościu, no nie! No ale no to niech mi pokaże, no to napisałem w takim razie to nici straight, no bo nie mam, słuchajcie, zamiaru oddawać randomo moich petów najlepszych. Krzysiu, nie pokazuj, bo cię jeszcze skakuje. Aha, czyli on mu pisze, żeby Krzysiu mi nie pokazał, bo mnie jeszcze skakuje. Nie, słuchajcie, coś mi to się nie podoba, naprawdę coś mi to się nie podoba, słuchajcie, nie, dobra. Albo, ja słuchajcie im napiszę. Napisałem tak, albo pokażecie, albo wychodzę, bo naprawdę, ja nie mam zamiaru tutaj stać i czekać nie wiem na co. Dobra, to jeśli nie dajesz, to idziemy. No dobra, to niech idą, słuchajcie, nie. Dobra, to ja idę, ej, w ogóle oni, aha, oni idą sobie, dobra, słuchajcie, to nie ma sprawy. Ten Krzysiu, słuchajcie, nie miał w ogóle tego, słuchajcie, w każdym razie, nie, naprawdę, to jest jakaś dziwna sytuacja się tutaj działa, w każdym razie, moi drodzy, to byłoby na tyle, słuchajcie, to byli mega dziwni ludzie w ogóle, nie wiem w ogóle, co oni robili, w każdym razie, elo, moi drodzy, siema, cześć, papa, w ogóle dziękuję jeszcze raz bardzo gości tutaj za peta, więc bardzo mi miło, w każdym razie, elo, cześć, papa, siema, no i moi drodzy, widzimy się już niedługo, elo!